Drodzy widzowie, niektórzy z Was zaproponowali zajęcie się działalnością Karola Fjałkowskiego. Przyjrzałem się więc jego rozmowom z Łukaszem Wybrańczykiem i Szymonem Pękalą. Moją uwagę przykuły dwa fragmenty z filmów zatytułowanych Bóg, wiedza i dobro i Czy można być szczęśliwym nihilistą. Mówią one o najważniejszej, zagadkowo trudnej radzie dla niewierzących i życiu bez światopoglądu. Dzięki temu pozwalają na ciekawą analizę przekazu myśliciela.
Zapraszam do oglądania. Tekst czyta Łukasz Jankowski z kanału Idefix. A jeśli materiał Wam się spodoba, proszę o wsparcie. Zasubskrybujcie, udostępnijcie, skomentujcie, dajcie łapkę w górę. Albo też dołączcie do patronów. Zaczynamy.
Jeżeli miałbyś udzielić nam, ateistom albo niewierzącym, rady na temat tego, czego nie robić podczas takich rozmów, to na czym skupiłbyś uwagę? Co takiego uważasz za taki negatywny jakby aspekt, albo często wykrywalny jakiś taki patologiczny aspekt rozmów niewierzących z wierzącymi?
Moja najważniejsza porada okazuje się często trudna dla niewierzących. Być może będzie trudna również dla ciebie, zobaczymy, ale często się spotykam z taką reakcją, <laughs> że to jest trudna porada.
Być może.
Otóż z moich obserwacji apologetyki współczesnej wynika, że najłatwiej jest wierzącym uderzać w ateistów, pokazując słabości i braki pewnych projektów etycznych i światopoglądowych, które miałyby zastąpić religię, zwłaszcza w życiu społecznym. Często jest tak, że na pytanie, a co w zamian za religię, albo nawet bez tego pytania, ktoś mówi, a ja jestem materialistą, scjentystą, racjonalistą, humanistą.
Tak. Mhm.
I jak dla mnie znaczna większość krytyki tych alternatywnych projektów, które formułują właśnie apologeci, jest trafna. Bo każda propozycja światopoglądowa, filozoficzna czy etyczna bez Boga, tak samo jak każda inna propozycja, ma poważne braki. I te braki są wymówką dla apologetów, że oni mogą mówić, popatrzcie, my mamy taką świetną tutaj konstrukcję religijno-filozoficzną, a odrzucenie jej fundamentu, czyli istnienia Boga, prowadzi, popatrzcie, do jakich kiepskich intelektualnie alternatyw.
Mhm.
Więc ja zachęcam, żeby przy odrzucaniu religii nie starać się za wszelką cenę zaproponować czegoś w zamian.
Żeby w miejsce religii w życiu człowieka czy społeczeństwa był racjonalizm, humanizm, postmodernizm, czy w ogóle cokolwiek innego.
Ja się zgadzam z tym. Mhm.
Również dlatego, że mam wrażenie, że dla wielu apologetów to jest świadomie stosowana pułapka.
Przytoczona wymiana zdań to świetny przykład publicznie dostępnego namysłu nad strategią pokonywania ideologicznych przeciwników. Łukasz Wybrańczyk z kanału Śmiem Wątpić prosi o radę i o wskazanie na częsty patologiczny aspekt rozmów niewierzących z wierzącymi. Jak odpowiada Karol Fjałkowski? Utrzymuje, że jego najważniejsze zalecenie często bywa uznawane za trudne. Krytykuje osoby, które spontanicznie bądź pod wpływem pytań pozwalają na przechodzenie od jednego tematu do drugiego. Swobodę i elastyczność w rozmowie utożsamia z odsłanianiem się na ciosy. Dlaczego? Bo uważa, że obrona religii jest zasadna o tyle, o ile opiera się na prawdzie mówiącej o poważnej słabości każdej propozycji światopoglądowej, filozoficznej i etycznej. Proponuje, by niewierzący nie bronili jak niepodległości różnych ideologii i skupiali się na wewnętrznej krytyce cudzych poglądów. Czy tym samym rezygnuje z ganienia luzu w rozmowie? Czy zaleca jedynie porzucenie ślepego uporu? Czy w konsekwencji znika trudność przedstawionej rady? Skąd bierze się rzekomy opór przed jej przyjęciem? Osobiście spotkałem sporo ateistów, którzy podejmowali dyskusję tylko po to, by ludzie religijni zostawili ich w spokoju. Na czym polega zasadniczy problem? Rada Karola Fjałkowskiego nie pasuje do jego diagnozy. Myśliciel utrzymuje, że każdy światopogląd, każda filozofia czy etyka zasługuje na mocną krytykę. Ale jego zalecenie ma sens tylko wtedy, gdy wasz rozum dobrze obejmuje życie i nie czujecie się wezwani do popularyzowania własnych idei. O ile spełniacie warunki, o tyle warto rozważyć izolacjonistyczny przepis. Jeśli dana osoba wysuwa propozycje albo widzi jakieś braki, zajmujecie się tylko tym, co ona głosi. Gdy wykażecie, że sama słabo świat ogląda, spoczywacie na laurach. Oczywiście ma to swoją cenę. Będziecie preferować relacje jednokierunkowe. To znaczy takie, które w przypadku religii, filozofii lub polityki zadziwiająco często okazują się niezdrowe. Na czym polega specyfika wymienionych dziedzin? Gdy zachodzą odpowiednie warunki, fizyk przekonuje was do przyjęcia danych twierdzeń. Wystarczy, że jesteście sprawni intelektualnie i chętni do nauki, a on chce i potrafi uczyć, dysponuje odpowiednimi możliwościami i odwołuje się do aktualnie uznanych sposobów uprawiania nauki.
Jednak same te twierdzenia nie wystarczą, aby wymienione warunki skutecznego przekazywania wiedzy zostały spełnione w danym miejscu i czasie. Zależą one właśnie od tego, co dzieje się w polityce, filozofii czy religii. Dlatego trzeba docenić specyficzne dziedziny ludzkiej aktywności, nawet jeśli skuteczność swojego przekazu uzależniają od innych czynników niż fizyka czy matematyka. Badania psychologiczne pokazują, że ucieleśniony rozum bez emocji, pragnień i tożsamości popada w apatię. Istnieją ludzie o nastawieniu prospołecznym, którzy pomimo całej swojej otwartości nie zechcą zrezygnować z kształtowania cudzego życia. Przywództwo, oddziaływanie na innych wiąże się z różnymi pożądanymi stanami ducha. Działacze, nawet jeśli mają bardzo wyrazistą tożsamość, zdają sobie sprawę z jednej rzeczy, że sami zostali ukształtowani przez najróżniejsze, często doktrynalnie nieczyste wpływy. I powinno tak pozostać. Skoro bowiem już muszą istnieć, to niech pozostaną nastawieni na odwzajemnienie, a nie na sprawowanie roli dyktatora. Zarówno skłonność do despotyzmu, jak i bierne oczekiwanie na ekspertyzę kłóci się z diagnozą Karola Fjałkowskiego, wedle której wszystkie światopoglądy, filozofie i koncepcje etyczne okazują się poważnie ułomne. Diagnoza myśliciela wymaga postępowania sprzecznego z jego radą praktyczną. Jeśli przywiązujecie wagę do rozpoznania sytuacji, powinniście żądać dokładnego, szczegółowego, rzetelnego porównania różnych światopoglądów, aby nie paść ofiarą kłamstwa lub samooszustwa. Pozytywne prezentowanie własnych przekonań, np. poprzez odpowiednie ustawienie ich na tle cudzych mniemań, nie jest jeszcze żadną nieuczciwością. To całkiem sensowne działanie wynikające z uspołecznienia. Pomaga ono znaleźć osoby o podobnych preferencjach. Korzystali z tego starożytni sceptycy. Pisali nudne dzieła, istne katalogi różnych filozoficznych przekonań i ich rozbieżnych uzasadnień. Gdy już dostatecznie wprawili się w stan znużenia, zalecali zawieszenie sądu. Do pracy nie potrzebowali ciągłych publicznych konfrontacji z oponentami. Sami znajdywali racje przemawiające za przeciwstawnymi tezami. Dlaczego Karol Fjałkowski wyciąga odmienne wnioski? Bo podobno uwolnił się od ułomności ludzkiego mózgu. Jak reaguje, gdy inni ludzie mówią, że dalej ma światopogląd i na dodatek pozostaje człowiekiem ideologicznie zaangażowanym?
Opowiada o swoich celach i intencjach. Powołuje się na subiektywny ogląd sytuacji, który pozostaje niedostępny dla innych. Przytaczam fragment rozmowy z kanału Szymona Pękali.
W swoim powitaniu na swoim kanale YouTube'owym
Aha.
znaczy, przedstawiasz siebie jako osobę, która nie posiada światopoglądu, tak? Nie jest przypisana do światopoglądu.
Aha.
I tu jest moje pytanie, czy na pewno da się nie posiadać żadnej religii, filozofii ani ideologii i czy taki skrajny sceptycyzm wobec wszelkich filozofii nie jest przypadkiem sam w sobie pewnego rodzaju światopoglądem. I dla jasności od razu uściślę, że mówiąc światopogląd, mam na myśli za encyklopedią PWN, to jest zespół czyichś poglądów na świat i na życie, wpływający na jego zachowanie.
Aha.
I wyjaśnię jeszcze tak krótko, z czym mam tutaj delikatny problem, ponieważ rozumiem, przynajmniej tak mi się wydaje, chęć zawieszania sądów w tych wszystkich rzeczach, które w jakiś sposób nie mieszczą się w tej postawie, ale jednak w swoim zachowaniu, w swoich działaniach ewidentnie preferujesz jedne zachowania ponad inne, kierujesz się jakimiś wartościami, choćby to były wartości subiektywne, oczywiście, prawda, pewnymi preferencjami i tak dalej.
Tak. Aha.
I czy to jednak nie składa się na pewien właśnie system, na pewien system, chyba chcę użyć słowa poglądów, a przynajmniej wyznaczników, po których postępujesz, że tak się wyrażę.
Jeżeli składa się na jakiś system, to nie jest to ani moją intencją, ani moim celem.
Mhm.
Być może jak ktoś na to patrzy z zewnątrz, to układa się to w jakąś taką całość, którą bardzo chcąc można nazwać pewnym systemem, natomiast ja tego w ogóle nie widzę w ten sposób.
Deklaracje nie chronią przed osądem. Można co najwyżej powiedzieć, że w pewnych sytuacjach łagodzą ocenę, a w innych ją wzmacniają. Nie widzę żadnego powodu, aby wierzyć mówiącemu na słowo. Dlaczego relacje ze stanu świadomości, wyjawiane intencje i cele miałyby przesądzać o charakterze omawianej postawy lub zachowania? Nie znajdziecie żadnego uznanego słownika pojęć, który by informował, że samo posiadanie światopoglądu zależy od waszej woli. Światopogląd to niekoniecznie uświadomiony sposób widzenia świata uobecniony w ludzkim postępowaniu. Dowolna postawa, każde złożone zachowanie, nawet krótkie powiedzonko odsyła do mniemań. Ludzki mózg produkuje przekonania tak samo, jak oko mruga, a płuca wymieniają powietrze. Gdy byłem na studiach, napisałem rozprawkę, w której dowodziłem, że nie wiem, co to znaczy krytyczne, samodzielne myślenie i że najpewniej ono nie istnieje. I zostałem za nie doceniony. Można mniej lub bardziej świadomie pracować nad swoimi mniemaniami, ale nie zdołacie przed nimi uciec. Starożytni sceptycy, mędrcy lubiani przez Karola Fjałkowskiego, pozbyli się bardzo wielu przekonań, ale nie wszystkich. Dzięki nielicznym mniemaniom, traktowanym niczym prawdziwe sądy, mogli dążyć do rzekomo uszczęśliwiającej apatii.
Nie wiem, czy całkiem dobrze rozumiem miłośników zawieszania sądu, ale śladem Fryderyka Nietzschego nie ufam mowie odwołującej się do wyczerpania sił witalnych. Wyczuwam śmiertelną nudę i niemożność wzięcia czegokolwiek na poważnie. Tu mógłbym zakończyć, ale warto powiedzieć jeszcze kilka słów o przywoływanej rozmowie z kanału Śmiem Wątpić. Karol Fjałkowski odwołuje się do swojej wiedzy filozoficznej i nieoczywistych, osobistych przekonań. Nie pokazuje, gdzie kryją się dostateczne, wyznawcze powody bezbożności, skoro religie występują pospolicie, trwają od wieków, a jedne wierzenia same z siebie szybciej przekształcą się w inne, niż wygenerują autentyczny ateizm. Różne filozofie w odmienny sposób wyjaśniają, skąd się bierze autodestrukcja pobożności. Niewierzący egzystencjalista w typie Karola Fjałkowskiego opowie wam o odkryciu, że Bóg ze świętej księgi jest zły, a cierpienie straszne, teologicznie niewytłumaczalne. Niewierzący zajmujący się umysłem i ewolucją, do którego odwoływałem się w filmie o sensowności krytyki religii, odchodzenie od wiary powiąże z doczesnym dobrostanem. Wskażę wam na statystyczną korelację między narastaniem kryzysu egzystencjalnego a wzrostem znaczenia Boga w życiu społecznym. W konsekwencji powstaje wrażenie sprzeczności. Jeśli próbujecie je rozwiać i uskutecznić krytykę, musicie zacząć rozmowę o światopoglądach osób niewierzących. Innego wyjścia nie widzę. Gdybym był na miejscu Karola Fjałkowskiego, powiedziałbym tak. Trudno mówić o patologii tam, gdzie zwykle wszystko przebiega zgodnie z przyjętymi normami społecznymi, ale zarazem odstaje od ideału. Zdarza się, że uczestnicy najróżniejszych dyskusji światopoglądowych nie dbają o dostateczne dookreślenie charakteru rozmowy, potwierdzenie autentyczności swoich intencji i ogólnie zapominają o psychologii, o błędach poznawczych. Za przebiegiem debat stoją różne silne ludzkie tendencje i zachowania. Człowiek może mylić pierwszeństwo przychodzących myśli z ich prawdziwością. Nieraz spontanicznie przenosi swoje zainteresowanie z racji i przedmiotu dyskusji na jej uczestników. Gdy ma silną potrzebę akceptacji i przynależności, szuka pokrewnych, choćby i nieprzyjaznych dusz. Ma silną skłonność do kierowania się pozytywną i negatywną wersją zasady wzajemności. Słabo działa pod wpływem stresu, umie zachowywać się tak, jakby miał wiele ust i tylko jedno ucho. Dlatego prowadzenie rzeczowej debaty światopoglądowej nie jest łatwym zadaniem. W sytuacji idealnej uczestnicy nie mają poczucia, że ktoś chce zmienić ich życie. Nie dbają o praktyczne konsekwencje, nie prowadzą wojny, nie budują systemów obronnych ani maszyn oblężniczych, tylko oddają się rozrywce.
Mogą skupiać się na jednym temacie lub swobodnie przechodzić od jednej kwestii do drugiej. Osoba wsadzająca kij w mrowisko się przydaje, ale nie w roli prowadzącego otoczonego grupą zagorzałych, bezkrytycznych kibiców, dla których liczy się tylko miażdżenie kolejnych oponentów. Tymczasem Karol Fjałkowski, opisując ludzi o odmiennych przekonaniach, bezproblemowo przyjmuje wojenną optykę i mówi: najłatwiej im uderzać. Częsty celowy wybieg. Wymawiają się. Sami sobie odpowiedzcie na pytanie, jak tworzony wizerunek pasuje do osoby kojarzonej z organizacjami deklaratywnie zaangażowanymi w kulturę dialogu, takim jak Panteon i Forum Światopoglądów. Czy na pewno chcielibyście usiąść do stołu z kimś, kto w tak nieprzyjazny sposób interpretuje swoich rozmówców? Zapraszam do dyskusji. Do zobaczenia. Do usłyszenia.